Cześć, nazywam się Natalia Tatarczuch i jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. Dzisiaj powiem Ci o trzech technikach, w jaki sposób radzić sobie ze stresem. Ale ze stresem, kiedy musisz zadziałać już na teraz, aby się uspokoić i wyciszyć. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest stres. W dużym skrócie jest to reakcja naszego organizmu poprzez stan emocjonalny i w efekcie działanie na sytuację, jakieś bodźce zewnętrzne. Czyli idziemy sobie na spacer i nagle wyskakuje pies. Pierwsze co? Prawdopodobnie staniemy dęba, przyspieszona akcja bicie serca. Szerzej otworzymy nasze oczy, źrenice, podniesione tętno, pojawiły się hormony jak adrenalina, noradrenalina, czyli nasze ciało, nasz organizm jest już w gotowości albo do ucieczki, albo do ataku. W przypadku psa nie polecam atakować, a raczej siebie chronić, swoje zdrowie, a nierzadko właśnie życie. Stres to jest coś, czego nie unikniemy w dzisiejszym świecie. Nie da się wyeliminować stresu z naszego życia. Choćbyś pracował codziennie nad tym, wystarczy, że pojawi się telefon. Twoja mama, twój partner, twoje dziecko jest w szpitalu. Czy nie zestresuje cię to? Musiałbyś nie mieć empatii, emocji, żeby to po tobie, mówiąc kolokwialnie, spłynęło. Ale co jest istotne? Mimo że stres będzie w twoim życiu, naucz się nim zarządzać. O ile możesz zareagować bardzo emocjonalnie, możesz się zacząć denerwować, że stracisz panowanie nad sobą, to pracując nad swoim stresem, możesz zwiększyć swoją inteligencję emocjonalną, a więc umiejętność panowania nad swoimi emocjami, rozpoznawania swoich emocji w sobie i de facto przyjęcie odpowiedniej postawy, aby nie zaburzyło to twojego racjonalnego sposobu myślenia, czyli aby, mówiąc w skrócie, emocje nie wzięły górę. Trzy sposoby, jak zareagować na już, kiedy pojawia się stresująca sytuacja. Pierwsza technika, moja ulubiona, którą sama często stosuję, to metoda cztery siedem osiem. Na czym ona polega? Jest to umiejętne oddychanie, zarządzanie swoim oddechem. I dlaczego on jest tak skuteczny? Dlatego, że w momencie, kiedy doświadczasz silnych emocji, takich jak smutek, złość, gniew, Twój płat przedczołowy przestaje racjonalnie myśleć, dlatego że działa tak zwany mózg gadzi, włącza się układ limbiczny, który w tym momencie potęguje te doznania. Czyli działasz instynktownie, działasz impulsywnie. Ile razy powiedziałeś o dwa słowa za dużo podczas kłótni? A potem żałowałeś. Dlaczego żałowałeś? Dlatego, że nie myślałeś, nie zastanawiałeś się. Mówiłeś, co ci ślina na język przyniesie. I bardzo często my wtedy działamy tak impulsywnie, tak instynktownie. A chodzi o to, żeby panując nad swoim stresem, nie doprowadzić, aby zawładnęło to twoim logicznym sposobem myślenia, twoją racjonalnością. Metoda oddechowa pomaga przywrócić spokój, ponieważ przestajesz koncentrować się na tych emocjach, a skupiasz się na oddechu. Czyli do czego doprowadzasz? Że w momencie, gdy włącza się ten układ limbiczny, ty musisz zacząć myśleć i świadomie oddychać. Przekierowujesz uwagę. Przez cztery sekundy bierzesz głęboki oddech, przytrzymujesz na siedem sekund i przez osiem sekund wypuszczasz. Zaczynasz skupiać się na liczeniu. Zapominasz na moment o tych wzburzonych emocjach. A więc myślisz logicznie, liczysz. Wdech, przytrzymujesz, wydech. Co się dzieje, kiedy mamy stres? Zbyt duży stres, szybkie bicie serca, prawda? A w spokojnym oddychaniu ty się uspokajasz, dajesz sygnał twojemu organizmowi: spokojnie, nie ma się czym denerwować. Uspokajasz sam siebie. Wykonuj to ćwiczenie przez kilka minut. Możesz kilkanaście razy powtórzyć tę technikę. Kilkanaście razy weź oddech, zatrzymaj i spokojnie wypuść powietrze. Automatycznie twoje emocje opadną. Po prostu. Czysta logika. Nie skupisz się na emocjach, nie pójdziesz za tym. Pójdziesz za tym, aby przywrócić równowagę swojemu organizmowi. Kolejną techniką jest wizualizacja. Tą technikę możesz zastosować tuż przed tym, kiedy wiesz, że zaraz wydarzy się coś stresującego. Czyli na przykład masz mieć rozmowę z twoim szefem, masz mieć rozmowę kwalifikacyjną, masz pójść do lekarza, czekasz w poczekalni.
I na czym ona polega? Możesz zamknąć oczy, wtedy łatwiej jest się skupić, bo nie będą cię rozpraszały czynniki zewnętrzne, inne bodźce. I wyobrażasz sobie scenariusz taki, jaki chciałbyś, aby się wydarzył. Przepracowujesz w swojej głowie całą rozmowę. A dlaczego jest to skuteczne? Ponieważ nasz mózg nie rozróżnia teraźniejszości od przyszłości i przeszłości. Dla niego to, o czym w tym momencie myślisz, jest prawdą. Przykład? Zacznij sobie wyobrażać, że ktoś z twojej rodziny jest chory. Być może nie żyje. Czy pojawi się smutek? Pojawią się może łzy? Jak najbardziej. Przypomnij sobie śmieszną sytuację, kiedy śmialiście się z przyjaciółmi. Pojawi się uśmiech? Pojawi się śmiech? Jak najbardziej. A więc, jak widzisz, to, o czym myślisz, to się aktualnie w twojej głowie dzieje. I kiedy przepracujesz w swojej głowie, przeżyjesz już tę rozmowę rekrutacyjną, w momencie, kiedy do niej dojdzie, czyli kiedy to pojawi się już w realu, nie będziesz czuł tak silnego stresu, dlatego że twój mózg już był w tej sytuacji. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty raz, w zależności ile razy to wizualizowałeś. Czy nie jest tak, że kiedy robimy coś po raz pierwszy, wtedy się najbardziej stresujemy? Ale za drugim, piątym, dziesiątym razem ten stres jest mniejszy. A wizualizując sobie w twojej głowie kilka, kilkanaście razy daną rozmowę, stres będzie automatycznie mniejszy, bo nie przeżył tego po raz pierwszy. Twoje myśli wpłynęły na to, że ten poziom automatycznie stresu, który by się wydarzył podczas tej potencjalnie stresującej sytuacji, nie będzie tak silny, jakby był w rzeczywistości, gdybyś poszedł z buta po raz pierwszy. Trzecią techniką jest rozładowanie emocji albo poprzez sport, albo poprzez, i to jest jedna z moich ulubionych technik, bo bardzo osobiście lubię pisać, jest to tak zwane ekspresyjne pisanie. Dlaczego aktywność fizyczna jest tak skuteczna? Kiedy my się denerwujemy, kiedy się stresujemy i nie wyładowujemy tych emocji, tylko trzymamy to w sobie, jeszcze bardziej pompujemy ten balonik stresu, aż w końcu często on wybucha. I często krzyczymy na swoich członków rodziny w prozaicznych sytuacjach, bo leży skarpetka, bo stłukł się nam talerz i wybuchamy, czyli reagujemy w taki sposób, gdzie to jest nieadekwatne totalnie do sytuacji. Ale to wynika z tego, że wcześniej gromadziły ci się te emocje, że nie mówiłeś o nich, że nie wyrzuciłeś ich na zewnątrz. W momencie, kiedy się zmęczymy, te emocje automatycznie z nas wychodzą.
Dlatego, że nasze emocje, nasza psychika bardzo współgra z naszym stanem fizycznym. Te elementy się ze sobą łączą. Co się dzieje w momencie ekspresyjnego pisania? Ty przelewasz swoje myśli, niejako swoje emocje na papier, a więc też nie trzymasz tego w sobie. I tu mówię teraz do kobiet. Czy nie jest nam łatwiej, jak czasem, kiedy coś nas zdenerwuje, zadzwonimy do przyjaciółki, opowiemy jej to, nie czujemy się z tym lepiej? No bo się wygadamy, prawda? I schodzi to napięcie. I podobnie jest podczas pisania. Ty mówisz o tym poprzez długopis, poprzez kartkę papieru, ale to z ciebie wychodzi. Nie analizujesz ciągle. Też czasami, kiedy spojrzysz na tą kartkę, przeczytasz naocznie w pewnym sensie, zobaczysz ten problem, możesz zdać sobie sprawę, kurczę, może, może nie ma takiej tragedii. Systematyzuje ci się to wszystko. Widzisz, co zrobiłeś, czego nie zrobiłeś. Jest ci łatwiej, aniżeli kiedy tylko w głowie jest chaos odnośnie danej sytuacji. A więc metoda oddechowa cztery siedem osiem. Metoda uspokajania poprzez głębokie wdechy i wydechy. Druga metoda, wizualizacja tuż przed stresującą sytuacją, kiedy wyobrażasz sobie, przeżywasz tę sytuację, która zmniejsza automatycznie to napięcie, ten stres, bo już w Twoim mentalu doszło do tej sytuacji, a im więcej takich samych sytuacji, tym to napięcie jest mniejsze. I trzecia sytuacja, albo poprzez sport odreagowywuj, albo właśnie poprzez takie ekspresyjne pisanie. Chodzi o to, aby te emocje wyszły z Twojego organizmu. Osoby, które trzymają emocje w sobie, trzymają ten stres, nie mówią o tym, częściej statystycznie zapadają na choroby. sześćdziesiąt procent osób chorych na raka, to są badania od onkologów, mówią, że doświadczały w ostatnim czasie bardzo silnego stresu, który się gromadził miesiącami, latami. Twoje dolegliwości, które być może aktualnie gdzieś przeżywasz, mogą być wynikiem tego napięcia, pewnych wydarzeń. Zastanów się, co się ostatnio działo w Twoim życiu, a jak się aktualnie czujesz. Bo te rzeczy mogą być powiązane. I z pewnością są. Nie lekceważ Twojego stresu, nie lekceważ Twoich emocji, złości, smutku, lęku, bo to wszystko będzie wpływało na Twoje zdrowie.
Dlatego polecam Ci z całego serca te trzy metody, które sama stosuję. Nie mówiłabym Ci o czymś, co jest dla mnie nowe, co jest dla mnie nieznane. Ja wiem po prostu, że to działa. Wiem to ja, wiedzą to moi klienci, którzy też to testują i stosują na co dzień. Zastanów się, co jest bliższe Tobie, która z tych metod najbardziej rezonuje, oddziałuje z Tobą. I przetestuj. Sam zobaczysz, jak jest to skuteczne, jak pomoże Ci zmniejszyć to napięcie. Czy całkowicie wyeliminuje stres? Nie, ale je zniweluje. Życzę Ci powodzenia w tej podróży pracy nad swoimi emocjami i do usłyszenia.